Zapewne o tym wiecie, że dzisiaj obchodzimy walentynki, no 14 dzień lutego, sobota, no i wspomnienie świętego Walentego w liturgii, ale dzisiaj także obchodzimy święto w kościele, w liturgii, czyli w tym kalendarzu liturgicznym, bo dzisiaj święto Cyryla i Metodego, wielkich misjonarzy właśnie Słowian. No i dlatego dzisiaj czytamy Ewangelię Łukasza, ona jest przewidziana właśnie do tego wspomnienia. No ale jeśli tak mówimy ogólnie, jeśli mówimy też o walentynkach, jakimś doświadczeniu takiej miłości, to po pierwsze chyba na ten dzień chciałbym wam powiedzieć na początku, zanim usłyszamy tą Ewangelię, że każdy z nas jest mocno kochany przez Pana Boga i myślę, że to warto sobie często gdzieś tam przypominać, nawet jeśli człowiek ma takie poczucie, że nikt go nie kocha. Poza tym też są tacy ludzie, którzy zmagają się z takimi uczuciami trudnymi, może są samotni i nikt nim dawno nie powiedział, że są ważni na przykład dla kogoś, albo że są kochani. Pan Jezus chce powiedzieć dzisiaj, szczególnie do tych osób, jesteście dla mnie ważni i kochani. Warto sobie okazywać życzliwość, miłość, dobroć, wzajemność. To jest to, co wzajemną, to jest oczywiście to, co jakoś dla nas ludzi powinno być naturalne. To powinniśmy sobie wyrażać na co dzień, szczególnie my chrześcijanie, ludzie wierzący, dla tych, których Ewangelia, Słowo Boże, sakramenty są ważne. To oczywiście musi się przenosić na życie, a każde spotkanie z Bogiem to jest spotkanie z Bogiem, który jest pełen miłości i miłosierdzia. Bogiem szczególnie, który pokazuje nam z perspektywy też powołanych, wiecie, przez serce. Kiedy my chcemy tu czcić, miłować serce Pana Jezusa, to serce jest takim naprawdę wyrazem Bożej miłości. Nieprzypadkowo Pan Jezus objawia swoje serce. To jakby chciał, wiecie, przypomnieć. Tak, w tym sercu jest miejsce dla każdego człowieka. I to jest piękne. Tyle o miłości dzisiaj na początku, ale to taka może przyszło mi trochę refleksji takiej związanej właśnie z tym Dniem Świętego Walentego. Ale nie zapominamy oczywiście o świętym Cyrylu Metodym, to wielcy misjonarze Słowian, wielcy w Kościele, także święci, więc też za nich, przez nich wstawiennictwo się modlimy. Dobra, wracajmy do tego, co jest najbardziej istotne, do Słowa Bożego. Dzisiaj czytamy Ewangelię Łukasza, nie Marka, ale Łukasza, tak jak było w tym tygodniu, bo dziś ta Ewangelia jest trochę ze wspomnienia. 10 rozdział, wersety od 1 do 12. Posłuchajcie zatem tejże Ewangelii.
Następnie wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiego miasta, domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie, nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Zapewne to doświadczenie pójścia właściwie jako misjonarze, ci głosiciele słowa, przekazujące też łaskę Pana Boga i tą przez cuda, to chciałem <laughs> powiedzieć. Apostołowie, którzy poszli i tam też czynili cuda, o to chodzi, bo się trochę zamotałem, przepraszam. Było ważne dla apostołów, bardzo ważne. I aby takie doświadczenie, wiecie, doświadczenie tego, że mogli podziałać, mogli jakby na własnej skórze doświadczyć łaski i mocy Pana Boga. To jest jakby jedna myśl. Druga, zauważcie, że my możemy być w kontekście też dzisiejszego wspomnienia, czy święta wspomnienia Cyrila i Metodego, ale mi się pląta język dzisiaj, przepraszam was. Ważne jest to, żeby mieć to doświadczenie, że my jesteśmy powołani do tego, żeby dać świadectwo o Jezusie Chrystusie, ale dokładnie o to chodzi, bo dzisiaj też w kontekście tego 14 dnia lutego, żebyśmy dawali świadectwo o miłości. Po pierwsze, jakby byli ludźmi, którzy na co dzień pokazują, że są kochani, że są ważni, że ktoś ich bardzo kocha, to jest Pan Bóg. Bądźmy misjonarzami miłości, wzajemnej życzliwości, takiej dobroci, czasem uśmiechu zwykłego, takiej naprawdę ludzkiej życzliwości na co dzień. Myślę, że to jest bardzo, bardzo gdzieś tam ważne i myślę, że przez to też będziemy jakoś, wiecie, takimi misjonarzami, tymi, którzy Pan Jezus wysyła. Proście Pana żniwa o robotników. Żniwo wprawdzie wielkie, robotników mało. Pan Jezus wypowiada takie słowa. Obyśmy byli tymi robotnikami, bo każdy z nas niech będzie takim robotnikiem na tym żniwie, który jest przed nami, do którego nas Pan Jezus właśnie posyła. Dobra, tyle z moich jakichś takich rozważań. Dzisiaj mi się trochę ten język plątam, ale mam nadzieję, że mi jakoś wybaczycie to może z okazji tego 14 dnia Świętego Walentego może na to jakoś tam zwalał. Oczywiście, jeśli mówimy zakochani, to mówię o zakochaniu w Panu Bogu, bo to jest najważniejsze. Zawsze w Nim mamy być zakochani i kochać Go taką miłością największą. Dobra, tyle już mojego paplania. Pomódlmy się, zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi. Dzisiaj pamiętajmy o wszystkich narzeczonych. Pamiętajmy o małżonkach, pamiętajmy o takiej wzajemnej życzliwości i o to, żebyśmy tak potrafili właśnie na co dzień, żebyśmy potrafili tacy być wobec siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i błogosławionego dnia wam życzę. Oczywiście bardzo wam dziękuję za ten tydzień, w którym mogłem z wami być i wam potowarzyszyć. W przyszłym tygodniu witamy bardzo serdecznie i zapraszam już do tego, do rozważań księdza ojca Dominika. Serdecznie was zapraszam do tego, żebyście także byli z nami w przyszłym tygodniu i właściwie cały czas, jak to nagrywamy i jak to wam gdzieś tam dajemy przez właśnie media społecznościowe. Dobrego, błogosławionego dnia. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.